Witam bardzo serdecznie, trygon ognia na moim kanale, Barany, Lwy oraz Strzelce. Zapraszam, moi kochani, do czytania tygodniowego od dwudziestego ósmego lutego do szóstego marca. Sprawdzimy energię na nadchodzący tydzień, pracę, finanse, uczucia, zdrowie. Oczywiście pamiętajcie, że czytanie to jest ogólne, ono nie będzie rezonowało z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie pod tym filmem. Przypominam, dowolna ilość pytań pięćdziesiąt złotych i czytania roczne z uwzględnieniem każdej sfery życia sto złotych. W tym również możecie mi zadać kilka pytań. Wykonuję rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, rytuały separacyjne oraz bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale karty społeczność możecie zobaczyć pełną ofertę ze zdjęciami i opisem. Także moi drodzy, bardzo zapraszam, warto dopasować odpowiednie kamienie dla siebie, wówczas działają jak osobisty amulet. Trygon ognia, dwudziestego ósmego luty, szóstego marzec, zodiakalne barany. Moi kochani, tydzień bardzo ładny. Myślę, że troszkę będzie trzeba zawalczyć jednak w pracy. Mogą pojawić się ludzie, którzy kopią dołki pod nogami. Może pojawić się konkurencja. Piątka buław, piątka pentakli. Dwie piątki. To jest karta zubożenia, jak wiecie, utraty finansowej, ale to jest też strach, obawa przed utratą pracy. Gdzieś tam w głowie mogą się kotłować takie myśli, że albo ktoś nie, nie przedłuży nam umowy, albo ktoś nie zechce z nami podpisać jakiejś umowy, albo po prostu możemy stracić pracę, tak? Jest walka z konkurencją, być może jest jakaś rotacja w firmie. Tutaj będzie trzeba troszeczkę zawalczyć o siebie, będzie trzeba się bardziej wykazać. Ja mam wrażenie, że gdzieś tam ta dziesiątka mieczy to jest karta bramy. Jakieś trudności odchodzą do przyszłości. Może być tak, że poradzicie sobie z tym. Tym bardziej, że tu mamy stabilizację, tak? Czyli co miłego się wydarzy. Mamy stabilizację. Może nie dojść w tym tygodniu do jakiegoś wyjazdu, być może służbowego, w ogóle do wyjazdu. Albo po prostu, kochani, uważajcie na drodze, sprawdźcie samochód przed wyjazdem, bo też mogą być nieplanowane wydatki. E, jakieś nagłe zdarzenie takie, że nie wiem, samochód się zepsuje, tam może opona po prostu gdzieś strzelić. Nie chcę tutaj straszyć, ale oczywiście no, taki jest przekaz od kart, tak? I po prostu no, trzeba na to zwrócić uwagę. Zawsze po prostu lepiej dmuchać na zimne, więc sprawdzajcie wszystko. Może też zostać odwołany jakiś wyjazd, jeżeli planowaliście za granicę czy jakiś lot. Na to zwróćcie też uwagę. E, tutaj generalnie mamy kartę cesarza, jeśli chodzi o uczucia. Może macie jakiegoś partnera apodyktycznego, ale on dba o rodzinę mimo wszystko. Stara się, chociaż lubi po prostu rządzić, lubi grać pierwsze skrzypce. Jeżeli jesteście singlami, możecie poznać kogoś, kto jest w stałym związku i Być może będzie walka po prostu, tak? O to, czy, czy ta osoba wybierze swoją obecną partnerkę, partnera, czy też zaangażuje się w związek z Wami. Też cesarz to jest baran, to jest też Wasza energia. Może Wy po prostu w tym tygodniu będziecie bardziej chronić rodzinę, dbać o nią. Jest pewnego rodzaju stabilizacja. W razie czego, gdyby były problemy finansowe, możecie udać się do kobiety, blondynki, szatynki, która gdzieś tutaj może Was wspomóc finansowo, wyciągnąć pomocną dłoń, więc nie jesteście sami, tak? Zawsze ktoś się znajdzie, kto, kto będzie chciał pomóc. Jeśli chodzi o zdrówko, mamy dziesiątkę pentakli. Dziesiątka pentakli mówi o gardle i wszelkiego rodzaju przeziębieniach, także na to w tym tygodniu, baranki, zwróćcie uwagę. Życzę Wam wspaniałego tygodnia. Zapraszam oczywiście do czytań prywatnych, na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Zodiakalne lwy. dwudziesty ósmy luty, szósty marzec. Lwy. Co dla lwów w tym tygodniu? Moje drogie lwy, jeżeli chodzi u Was o energię, mamy kartę głupca, jest nowy początek, nowa droga, nowy początek, nowy rozdział w życiu. Oczywiście wszystko zależy od tego, jak Wy pokierujecie swoim losem, tak? Pojawią się nowe szanse, nowe możliwości, nowe okazje. Trzeba będzie je wykorzystać. Nie przegapić, uważajcie, żeby czegoś nie przegapić, tak? Tutaj mamy Króla Pentakli, który mówi o pewnego rodzaju stabilizacji. Macie wszystko na wyciągnięcie ręki. Możecie uzyskać fajną pracę, możecie uzyskać wyższe wynagrodzenie. Musicie sobie po prostu, kochani, tutaj postawić za cel, żeby o wszystko zawalczyć. Natomiast widzę, że Wy się bardzo blokujecie, bo ósemka mieczy na pozycji pracy. Czegoś nie dostrzegacie, czegoś się obawiacie, może ta praca Was męczy, może czujecie się po prostu przeciążeni obowiązkami, albo ktoś Was nie docenia, tak? I nie macie takiej motywacji do działania. Nie macie tego powera w sobie, który gdzieś tam po prostu pozwala nam działać, ale to też jest taka pora roku, że nam po prostu się dużo nie chce robić, tak? Że czasami chcielibyśmy odpocząć. No Wisielec mówi o tym, że raczej tego odpoczynku w tym tygodniu możecie nie zaznać. Zresztą Wisielec na pozycji negatywnej, on też oznacza problemy z używkami, z lekami, z narkotykami, tak, z alkoholem. No to osoby, z którymi to rezonuje, po prostu, kochani, zwróćcie uwagę, bo tu widzę delikatną depresję. Coś nagle się wydarzyło, karta wieży. Niespodziewane zdarzenia, które po prostu spowodowały u Was jakiś taki brak wiary w siebie, mm, brak wiary we własne możliwości, mógł runąć Wasz światopogląd, tak? Bo to są ideały, przekonania, struktury, które gdzieś tam po prostu nagle runęły. Być może spadły Wam klapki z oczu, różowe okulary, tak? Może idealizowaliście na przykład partnera. Bo z jednej strony dla osób, które kogoś miały w przeszłości, jest tęsknota. Jest tęsknota, piątka kielichów, rozpaczanie za kimś, ale na pozycji uczuciowej dziewiątka buław. Strach przed zranieniem, strach przed wejściem w nową relację, strach przed zaangażowaniem się.
Jakoś tak czuję, że tutaj uczuciowo mm, coś mogło pójść nie tak. Albo lwy za kimś tęsknią, albo po prostu w obecnej relacji czujecie się niedoceniani, ktoś nie zauważa waszych starań, albo odwrotnie, partner na przykład, czy partnerka, tak? No i tutaj, kochani, będzie trzeba po prostu bardziej na to zwrócić uwagę. Jeżeli chodzi o zdrowie, mamy szóstkę pentakli. Szóstka pentakli mówi o pęcherzu żółciowym, o żołądku, o jelitach, problemy właśnie z tymi narządami, także na to w tym tygodniu zwróćcie lwy uwagę. Zapraszam do czytań prywatnych, na rytuały i po bransoletki z waszym znakiem zodiaku. W dziale karty społeczności znajdziecie ofertę ze zdjęciami i opisem. I strzelce na koniec. Moje drogie strzelce, tu mam jakieś zranienie uczuciowe. Dziewiątka buław, trójka mieczy. Ktoś się czuje zraniony, ktoś się czuje oszukany, może doszło do zdrady, może po prostu nie możecie sobie poradzić z czymś, co było w przeszłości, bo tu jest jakieś zawieszenie, tak? Trudne emocje, ósemka, ósemka mieczy. Wy się na coś blokujecie, ktoś ma, was albo zranił, albo tutaj no, nie do końca czujecie mm, chęć zaangażowania się w daną relację. Boicie się po prostu jakiejś powtórki z przeszłości, być może tkwiliście w toksycznej relacji. Nie wiecie, czy możecie kolejnej osobie zaufać, tak? Tu jest jakiś taki strach. Natomiast pamiętajcie, że strach ma wielkie oczy. Nie każdy człowiek jest po to, żeby nas zranić. My spotykamy ludzi na swojej drodze w jakimś celu. Każdy ma nas czegoś nauczyć. My mamy wyciągnąć wnioski z każdej relacji, tak? Tylko po to, żeby w przyszłości już nie powielać tych samych błędów i żebyśmy docenili to, że kolejna osoba, która się pojawia i naprawdę oddaje nam serce, jest tą właściwą i my po prostu również oddajemy te uczucia, tak? Żeby była równowaga w dawaniu i braniu. Zobaczcie, przepiękna równowaga. Przyjaźń, wsparcie. Takich relacji trzeba w życiu szukać, tak? Wy macie wszelkie atuty, możliwości ku temu, żeby to zrobić. Możecie kogoś poznać, możecie się przestać poddawać, odejść z toksycznych relacji, dać sobie szansę na nowe, albo po prostu zawalczyć o to, żeby tutaj było polepszenie relacji, tak? Żebyście mogli się cieszyć tą, tym związkiem, tą relacją. W pracy dziewiątka pentakli to jest stabilizacja, spełnienie materialne. Jakieś nowe projekty, nowe zlecenia w tym tygodniu się pojawiają. Możecie liczyć na dodatkowy zastrzyk gotówki. No a jeżeli zakładacie własną działalność, własną firmę, również macie szansę na jej rozwój. Siła na pozycji zdrowia. Choroby w karcie siły pokazują problemy z układem odpornościowym, z osłabieniem ogólnym, ale też możliwa anemia. Więc kochani, tu zwróćcie na to uwagę, pijcie soki z buraków, z buraków właśnie kiszonych, najzdrowsze. Warto się wspierać, warto dbać o odporność. Trzymam za Was kciuki, życzę wspaniałego tygodnia, zapraszam do czytań prywatnych, no i po te piękne bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego.